Jasiek naciąga słonicho. No, naciągaj. Jeszcze raz. Naciągaj słonia. Jeszcze raz. Za ucho. Jeszcze za ucho. Dobrze. Naciągaj słonisko. No. Ach. Jeszcze raz naciągnij go. I zębami sobie pomóż. No, naciągaj słonisko. Super. Jak się naciąga słonicho? Zębami? Ach, zębami ciągaj go. Super. Jeszcze raz. Siłacz. Ostatni. Dla dziadka i babci. A, do końca. <laughs> Jeszcze raz do końca? A. Nie, dawaj, ostatni raz do końca. A, ostatni raz dla babci i dziadka do końca. No. Jeszcze raz. Zębami. A, dobrze.